Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tradycyjnie. Dzisiejszy cytat, dzisiejszy fragment, który dzisiaj wybrałem do przeczytania, pochodzi z zestawu książkowego, który codziennie Wam prezentuję. Akurat z tej książeczki. Za mną jest druga część, znaczy druga część jest druga książka autorstwa pana Tomasza Kwaśniewskiego, a ja dziś czytam z książki pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Ja wybrałem fragment o otyłości. Otyłość a żywienie optymalne. Myślę, że wielu z Was będzie zainteresowanych tą sprawą, jako że ja też jestem tym zainteresowany. Z tym, że u mnie sprawa rozwiązała się, ja po prostu jestem żarłoczny i mm, ciężko jest mi opanować swoją żarłoczność, swoje ciągotki od wielu lat. I jeżeli udaje mi się je poskromić, to jest wszystko ok, waga cofa się jak w zegareczku sobie, wszystko idzie pięknie. Natomiast gdy tylko zwiększam ilości pewnych składników, to, to jest to z tym mały problem. Ale nie doprowadzam się do takiej wagi jak z początku roku, także nie martwcie się, jest bardzo dobrze, idzie w fajną stronę. Humor mi dopisuje, zadowolony jestem i nie widzę powodów, żeby mi coś tutaj akurat dolegało. Pod warunkiem, że oczywiście nie kuszę się na te pochodne, pochodne mleka, mleka czy to krowiego, czy to jakiegokolwiek innego zwierza. Po prostu mleczne w moim przypadku są y, głównymi, głównymi killerami mojego organizmu, o czym nie wiedziałem przez lata. Także niestety muszę się obejść smakiem wspaniałą śmietaną, mogę ją tylko powąchać, wspaniałe sery dojrzewające czy białe, to też mogę tylko na nie pięknie popatrzeć, powąchać, pozazdrościć tym, którzy, którzy mogą to bez ograniczeń praktycznie jeść. Ja niestety nie. U mnie kończy się to zawsze katastrofą. I przez, dziwne jest, że przez tyle lat z tych wszystkich fachowców, do których chodziłem i, i na N F Z, i prywatnie, nikt nie zorientował się. Badania na ten cukier, wiecie, mleczny wychodziły mi, że, nie, że mam tolerancję, że jest wszystko ok, nie ma tam żadnego odczynnika uczulającego. A tu okazało się, że sprawa stosunkowo wydawałoby się prosta, jak nietolerancja białka pochodzącego z produktów odmlecznych. Wspominam Wam o tym, dlatego że y, podobnych jak ja na turnusie optymalnym y, w Akademii Zdrowia było prawie połowa, prawie połowa turnusu, gdzie na naszych miseczkach nie było nic związanego z serem, ze śmietaną, chociaż śmietana była obok dostępna przy ekspresie do kawy, więc zostaje mi tylko ta czarna Franca po prostu i, i tyle.
Widzicie, rozgaduję się, miałem być, miał być cytat o otyłości i otyłość, a żywienie optymalne. No muszę przynajmniej cokolwiek przeczytać, zanim, zanim coś tutaj się rozgadam znowu. Przyczyną otyłości, pisze pan doktor, jest określone nieprawidłowe odżywianie. No zgadza się, w moim przypadku dokładnie tak jest. Jak jest nieprawidłowo, to, to waga, waga rośnie. I to rośnie potrafi w ciągu dwóch dni już być widoczna waga, taka, że waga pokazuje pół kilo przytyło do góry. Nie? Za chwileczkę jest z powrotem. Z tym, że żeby zbić te pół kilo, które przytyło, <laughs> trzeba o jeden dzień dłużej, nie? Tak jest w moim przypadku. I teraz tak. Przyczyną otyłości jest określone nieprawidłowe odżywianie. Powszechnie winą za otyłość, za, za otyłość obciąża się spożywany tłuszcz. No oczywiście wiecie wszyscy tutaj, którzy jesteście na moim kanale, że to nie tłuszcz jest przyczyną otyłości. Ten spożywany. A tymczasem od tłuszczu utyć nie można. Jest to organicznie niemożliwe, ponieważ tkanka tłuszczowa nie zawiera enzymu kinazy glicerolu, który jest niezbędny do odkładania tłuszczu. Utyć można tylko od węglowodanów. Człowiek przybiera na wadze w wyniku odkładania tłuszczu tylko wówczas, gdy wytwarza ten tłuszcz z węglowodanów. Z tych, które zjadamy, oczywiście wiadomo, nie? Im więcej węglowodanów organizm musi przetworzyć na tłuszcz, z tych zjadanych węglowodanów, tutaj dokreślam niektórym, musi przetworzyć na tłuszcz, tym szybciej przybiera na wadze. Czyli im więcej zjadamy węglowodanów ponadnormatywnie, tym szybciej przybywamy na wadze. Ludzie otyli występują zarówno wśród najuboższych warstw społecznych, jak i wśród tych, którzy w pojęciu powszechnym odżywiają się dobrze, bogato. Slumsy w wielkich miastach pełne są otyłych ludzi. Otyli są także często prominenci, elita rządząca, potentaci gospodarczy, magnaci i to bez względu na kontynent, kraj i ustrój społeczny. Fakt ten może nasuwać wniosek, że otyłość jest skłonnością pewnych ludzi bez względu na zamożność i sposób odżywiania. I taki całkowicie niesłuszny pogląd panuje wśród ludzi. Słyszy się, że ktoś ma skłonność do tycia, a inny nie ma takiej skłonności. Poglądy takie dyktuje niewiedza. Zarówno otyłość ubogich, jak i otyłość bogatych spowodowane są nieprawidłowym odżywianiem. Tylko, tylko mechanizm tycia u obu tych grup jest inny. I o tym mechanizmie może wam będę czytał jutro.
To jest bardzo fajny, bardzo fajny fragment. Pan doktor bardzo prosto to pięknie pisze. Pan Tomasz uzupełnia tą wiedzę, którą ja tutaj teraz Wam czytam, w sposób biochemiczny. Niektórym by to pewnie się nawet spodobało i, i nie wiem, że wielu się z was, wielu z Was, którzy macie zestaw ten, ten, ten książkowy, że się to bardzo podoba, taki, taka forma uzupełnienia. A niektórzy zajmują się zawodowo, są zawodowymi chemikami, wykładowcami, bo, bo mam, mam z takimi kontakt. Stąd to wiem. Chcę jeszcze wrócić dzisiaj, nawiązać do mojego wczorajszego nagrania o płaskiej ziemi. Nie wiem, skąd wy wyciągacie takie wnioski, którzy tam piszecie pod moim, pod moim filmem, że ja jestem zwolennikiem płaskiej ziemi. Przecież ja powiedziałem wyraźnie wczoraj. Ja nie wiem, jaka ta ziemia jest. Nie podoba mi się natomiast, że ona jest tą kulką, którą nam tutaj pokazuje, bo gdyby to była kulka, to mielibyśmy więcej prawdziwych zdjęć z tego tak zwanego kosmosu. A jest, jest lipa, no po prostu nie ma zdjęć, jak to wygląda z kosmosu. Wszystko to, to są po prostu fotomontaże, są to przekształcenia wszystkich tych różnych dziwnych programów yy, graficznych. Nie ma ani jednego zdjęcia z kosmosu. Jeżeli macie takowe zdjęcie z kosmosu, bez przeróbek, bez photoshopów i podobnych, to bardzo proszę o link, bo chętnie bym się z, taką, z takim zdjęciem zapoznał. Nie wiem, czego jest to przyczyną. Nie wiem, czy nie da się sfotografować okrągłej Ziemi z kosmosu, bo jakieś promieniowanie występuje. Może ta Ziemia nie jest okrągła, tak jak nam mówią, i wtedy takie zdjęcie spowodowałoby no, problem, a naprawdę spowodowałoby to spory problem, bo jeżeli tak nie jest, to mm, pojawiłyby się pytania, to jaka do jasnej cholery ta Ziemia jest, skoro nie jest równiusieńką kulką okrągłą. Yy, powiedziałem wam we wczorajszym tam nagraniu tak lekko podchwytliwie, że jeżeli ta Ziemia nasza teoretycznie obraca się z prędkością te sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów na godzinę, czyli prędkość dźwięku, to w jedną stronę jakbyśmy mówili, to w drugą będzie, to, to wyprzedzimy nasz głos i no to dla żartów powiedziałem. Wiecie, że jeżeli coś jest, coś się obraca, to ten obrót tego czegoś, ten ruch w ogóle jest wartością zupełnie względną, względną, bo musimy go rozpatrywać jako przesunięcie względem czegoś. I tak samo jest z tą Ziemią. Wyobraźcie sobie, że macie do czynienia y, na przykład z taką kulą, nie? To z taką formą, o, akurat taką mam przy sobie tutaj. I I nic się tutaj nie kręci. Ona po prostu sobie stoi, jest statycznie zakotwiczona tutaj w moich dłoniach. Natomiast wszystko to w koło się tutaj obraca. Czyli następuje ruch obrotowy względem tego, co stoi. Oczywiście jak popatrzymy na to, to czy to się tak kręci, czy to się tak kręci, będzie to bez znaczenia. Będzie ruch zaobserwowany jednego względem drugiego, czyli przemieszczenie. I tyle wszystkiego. Więc ta Ziemia, ona może być statecznie sobie po prostu stać w jednym miejscu, tak jak my. Natomiast cała reszta, i księżyc, i to słońce w formie mojej głowy może się obracać. To wszystko zależy, jak my na to patrzymy. Dlatego to jest względne. To przecież jest oczywiste. Ja po prostu zażartowałem sobie z tym. To jest tak samo jak ten samolot, który by stał i jeżeli to by się przykładowo względem mojego słońca, czyli mojej głowy, obracałoby się to w taki sposób, jeszcze sobie tam się kręciło. Niech to się tak obraca, nie? O, w ten sposób. To tak teoretycznie tutaj za mną przechodzi. I ten samolot, który tutaj stoi, przecież to też byłby żart, że on w tą stronę wystarczy, że wystartuje, będzie stał w powietrzu i, i ziemia się obróci, to po co lecieć? No to są, to są takie podstawowe rzeczy, wiecie, nie dajcie się na to, na, na to złapać, bo, bo to tak, tak nie działa. Szkoła podstawowa się kłania. Natomiast y, problem jest z braku tych zdjęć, to jest pierwsza sprawa, i problem jest y, jeszcze jednej natury z tą płaską ziemią. Problem jest z tymi, z tym przyspieszeniem ziemskim. Nie chodzi tutaj o masę, tylko o przyspieszenie, które możemy stosunkowo łatwo zmierzyć. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale inne jest przyspieszenie ziemskie, mierzone w Polsce Południowej, tutaj w Krakowie i okolicach, gdzie ja jestem, a inne jest na Pomorzu. Już tutaj są różnice i przyrządy, takie zwykłe, normalne, standardowe przyrządy, ale precyzyjne, już to wykazują. Więc tym bardziej te przyrządy powinny wykazać to, tą różnicę na podstawie tego, co Wam wczoraj powiedziałem. Ustawienia, czy to jest w nocy, czy to jest w ciągu dnia i dlaczego. Stąd to moje pytanie zostało zadane. Tam nawet ktoś, widzę, posłużył się obliczeniem matematycznym, tam z przyspieszeniem dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden metra na sekundę kwadrat i tak dalej. Tam jest wywód zrobiony, że to jest niewielka różnica tam przy masach. Przy masach tak, ale ja mówiłem o przyspieszeniu. Mierzonym oczywiście w metrach na sekundę do kwadratu. Ale to nie jest już moja sprawa, bo to od tego są zawodowcy. Ja jestem tylko artystą, który maluje obraz.
To tytułem tego mojego, jak to się nazywa, ad vocem do wczorajszej mojej, mojej przemowy odnośnie kształtu tej naszej planety. I chcę Wam powiedzieć dzisiaj jeszcze, oprócz tego, co tutaj przeczytałem o otyłości, oprócz tego o tej Ziemi, że może się okazać, że jest ona inna. Oczywiście może się też okazać, że jest tak, jak nam mówią, że jest to kulka i tu się nie ma do czego doczepiać, że po prostu jest błąd w moim akurat rozumowaniu i innych płaskoziemców czy wklęsłoziemców również jest błąd w ich rozumowaniu. Może tak też być. Chcę zastanowić się dzisiaj, bo mam jeszcze parę minut tutaj tego nagrania, nad taką sprawą związaną z więziennictwem, czyli jeżeli ktoś popełnia przestępstwo, bardzo drapieżne przestępstwo, zabija drugiego człowieka, zabija raz, drugi, trzeci, jest po prostu mordercą, jest po prostu bandytą, który robi to nie bez powodu albo z jakiegoś tam swojego, swojego defektu umysłowego i jest on niebezpieczny dla, dla otoczenia, dla społeczeństw, to niektórzy politycy mówią, że takiego człowieka należałoby skrócić o głowę. Po prostu pozbawić życia, zabrać mu życie. Chcę wam powiedzieć, co mówił ojciec Pio na rozmowach w Nowej Hucie na temat kary śmierci. Myślę, że kogoś to może zainteresować, szczególnie, szczególnie tych ludzi, którzy w ciemno ufają pewnym, pewnym indywiduom kreujących się na takich humanistów, bardzo mocnych humanistów, takich cudownych ludzi. Zabójstwo człowieka jest morderstwem, nie ulega to żadnych wątpliwości, ale zabójstwo zabójcy jest również morderstwem. Ojciec Pio na rozmowach z Nowej Huty powiedział, że kara śmierci jest błędem. To nie tak powinno wyglądać. Tyle wiem z rozmów. To wiem, bo ja o to nie pytałem, ale rozmawiałem z ludźmi, którzy o to pytali. Ojciec Pio na rozmowach z Nowej Huty był przeciwnikiem jakiejkolwiek kary śmierci, czyli pozbawiania człowieka nawet za najcięższe przestępstwa. Oczywiście rodzi się pytanie, jak, co zrobić z takimi bandytami, czy utrzymywać ich na koszt państwa, płacić za ich wikt, opierunek, za ich rekonwalescencję w tym, w tym, w tym ośrodku odosobnienia. Co z nimi po prostu dalej robić? Czy mają, czy społeczeństwo takiego łotra bandytę ma utrzymywać? Dopóki nikt nic nie wymyśli lepszego, to tak, nie ma żadnego innego wyjścia. Pan doktor wskazał pewne rzeczy w swoich książkach, opisał, ja wam tutaj nawet czytałem Jak był przeprowadzany eksperyment w więzieniu, w więzieniu, w Polsce w więzieniu, gdzie więźniowie zaczęli żywić się optymalnie. Nagle okazało się, że zaczęli odwiedzać bibliotekę, zaczęli, zaczęli się zmieniać do tego stopnia, że tego głównego prowodyra tego zamieszania wypuszczono przed terminem, aby nie poszło to dalej. I zamiast kontynuować tą sprawę, pociągnąć dalej, że ta resocjalizacja, powrót tych ludzi do, do normalności, no szło to wszystko w dobrą stronę. Komuś to przeszkadzało. Wycofano się z tego projektu. Już wam o tym wspominałem. Co dalej z takimi ludźmi robić, którzy są łobuzami? No po pierwsze, tak jak wam wspomniałem, dobrze ich odżywić. Im bardziej niebezpieczni, tym muszą być lepiej odżywieni. Jeżeli to by nie pomogło wśród takich ludzi dobre odżywienie, żeby ich mózg zaczął pracować prawidłowo, tak jak został stworzony, czyli musiałby się jeszcze zreodbudować, musiałby odbudować się w sposób w miarę prawidłowy, to można by było też takich ludzi, których nie da się już przestawić w żaden sposób, można byłoby zrobić taką enklawę oddzieloną od świata, z drzewami, z jeziorkiem, z rzeką i tych ludzi, tych łobuzów tam po prostu wpuścić, niech oni sobie tam żyją. Wrzucić im tam jakieś tam rzeczy do, do ubrania, łopaty do kopania, niech sobie wykopią ziemiankę, niech sobie tam siedzą bez prądu. Tak jak nasi przodkowie, tak jak nasi dziadowie i pradziadowie. Skoro nie chcą w społeczeństwie dostosować się do, do warunków, w których żyli, to niech sobie tam na własnych zasadach żyją między sobą. Niech się tam biją, mordują, kwiczą, ryczą, cokolwiek innego. Ich sprawa. Niech sobie zdobywają pożywienie. Od czasu do czasu można im wrzucić jeszcze jakoś wsparcie humanitarne, taką paczkę z żywnością przez mur. Są sposoby i można ten problem rozwiązać bez zabijania, bez likwidowania tych łobuzów społecznych. Da się to zrobić. Kwestia jest, że trzeba się przyznać, że albo ktoś nie wie, jak to zrobić i trzeba powiedzieć, nie wiem, jak to zrobić, ale jest to nie fair, a nie mówić, że trzeba takiego łotra zaraz skrócić o głowę, czy powiesić za głowę. Poza tym zabicie takiego człowieka to zmuszenie w jakiś inny sp- sposób innego socjopaty, który, który musi tę karę śmierci wykonać. Przecież ten człowiek sam dobrowolnie raczej się nie pozbawi śmierci, nie, nie pozbawi życia, prawda? Czyli musi być człowiek zmotywowany albo finansowo, czyli zdegenerat, następny degenerat, który wykona karę śmierci. I co, tamten degenerat wykonujący karę śmierci może funkcjonować, jest okej, bo on jest, on jest obliczalny, on jest przewidywalny i on za pieniądze zabije drugiego człowieka. Legalnie, legalnie.
A tam zupełnie nie. Oczywiście rodzi się potem problem związany z aborcją, bo niektórzy na przykład są przeciwnikami całkowitymi aborcji, ale są za zabiciem mordercy, prawda? Czyli, czyli za karą śmierci. I to jest już pewien dysonans, który rysuje się w moim odczuciu wśród niektórych sfer politycznych, które tam gdzieś głos zabierają. Ale to jest moje zdanie i mam do tego prawo. Mogę mieć swój pogląd czy ogląd takiej rzeczy. Kiedyś byłem takim patrzącym na to wszystko tak, albo czarne, albo białe. W obrazach też tak nie jest. Może być albo czarne, albo białe, ale może być coś jeszcze pośrodku. Jeszcze jest tysiące odcieni szarości, miliony różnych kolorów. I to nie jest tylko. Można oczywiście z tych milionów kolorów wybrać czarne i białe. I tylko tymi dwoma się posługiwać. Ale świat nie jest dwukolorowy, nie jest dwubiegunowy. Tego jest więcej. I dlatego wracam, wracam jak ten bumerang do tekstów pana doktora, do tekstów pana Tomasza, współtwórcy Żywienia Optymalnego. To jest moja kanwa. Na, na bazie tej opowieści związanej z żywieniem optymalnym buduję wszystkie te moje, głównie te moje nagrania. Taki przyjąłem sobie, powiedzmy, styl i tak to, tak to się tutaj u mnie dzieje. To tyle chyba na dzisiaj, to tyle. Życzę Wam pięknego dnia, dobrej czarnej cholery, czy tam Francji, jak tam kto woli. I w jutrzejszym dniu przeczytam dalszy ciąg o odchudzaniu. O odchudzaniu, bo to się da zrobić. Tylko trzeba, tylko trzeba zamknąć lodówkę albo, albo ją szerokim łukiem w ciągu dnia ominąć. Trzymajcie się, cześć.